Leszku, bardzo żałujemy, że nie byłeś, że nie jesteś teraz z nami. Dlatego też mogliśmy tylko pokazać Twój koncert nagrany wcześniej. Mam nadzieję, że na przyszłej Emigrze będziemy wspólnie wspominać Basię, Twoją żonę. A dzisiaj chciałabym trochę porozmawiać z Tobą o niej. Jak się poznaliście i jaka była Basia?
Oj, oj. <laughs> No muszę sięgnąć pamięcią do samych początków. Więc poznaliśmy się u Jana Biczyckiego i Romy Ligockiej w domu. Przypadkowo spotkałem Jana Biczyckiego w Grazu, jak jeszcze tam grałem jakiś koncert, ja tam w ogóle studiowałem, kończyłem Akademię Muzyczną tam i spotkaliśmy się na ulicy przypadkowo wieczorkiem i on mówi, o Polak, i ja mówię, o, jak zaczęliśmy rozmawiać, i on mówi, jak będziesz w Monachium, to odwiedź nas. No i rzeczywiście ja przyjechałem z Big Bandem Radia i Telewizji Wiedeńskiej do Monachium i zadzwoniłem do niej. A on, bardzo się cieszę, że jesteś, to musisz nas odwiedzić i zobaczysz, spotkać kogoś, kogo na pewno znasz, ale nie wiesz kto. Będzie niespodzianka. No nic, no, ja przyszedłem do niego i patrzę się rzeczywiście, Basia live. To znaczy ja znałem tylko ją z filmów i ze zdjęć. Naszą tak zwaną Brigitte Bardot, jeszcze piękniejsza od Brigitte Bardot. No i tak się zaczęła nasza znajomość wtedy. I od czasu do czasu, no mnie też zaprosiła mnie później do siebie. Jeszcze była w małżeństwie z Karlheinzem Böhmem i tak przez pierwsze 2, 3 lata to tak tylko sporadycznie żeśmy się spotykali i było fajno. Potem po jej rozwodzie z Karlheinzem Böhmem stwierdziliśmy, że nie ma sensu, żeby się tak sporadycznie spotykać, to musimy jakoś <laughs> być bliżej siebie. Także ja z Wiednia przeprowadziłem się do Monachium. Miałem jechać do Ameryki, bo miałem stypendium do Berklee College of Music, ale zrezygnowałem. I przyjechałem do Monachium, mieszkałem w Monachium, pod Monachium i po jakimś czasie stwierdziliśmy, że to nie ma sensu, żebym gdzieś mieszkał gdzieś indziej. Ona tam była sama w tym domu, w dość dużym domu, z dwoma psami, z dwoma kotami.
Także ja powoli się sprowadziłem do niej. I przez następne, to było chyba, to był 75 rok, 75, 79, przepraszam, w 79 już na stałe się do niej przeprowadziłem i mieszkałem w tym domu aż do 99. Jeszcze po śmierci jej mieszkałem tam razem z jej córką. Także prawie 20 lat spędziłem pod dachem z Basią, z jej córką, z jej kotami, z jej psami. No, dużo, dużo przeżyliśmy razem w tym czasie. Basia, myślę, że w tym czasie bardzo się rozwinęła też, bo zaczęła grać znowu. Nawet nie wiecie, nie wiem, czy wiecie, że ona nawet i w teatrze grała. Jan Biczycki reżyserował sztukę Mandragola do Machiavelliego tutaj w Monachium i grała główną rolę, a ja zrobiłem muzykę do tej sztuki. Później dostała inne propozycje, na przykład Heidi Genet z Berlina zaprosiła ją na film Stachel im Fleisch, to znaczy kolec w mięsie, na Sardynię i tam nawet tam pojechałem i odwiedziłem ją w czasie jej pracy, to znaczy kręcenia, jak się to mówi. I później przyjechał nawet Zanussi do nas, Krzysztof Zanussi, i zrobił z nią film tutaj w Monachium, Blaubart, to znaczy siwobrody. A chyba największym sukcesem jej w tym czasie było nakręcenie filmu, który po niemiecku się nazywał Das Schweigen des Dichters, to znaczy Milczenie poety, który nakręcił Peter Lilienthal. A z Peterem Lilienthalem już nakręciłem dwa inne filmy. Zrobiłem muzykę razem z Klausem Banzerem, fantastycznym organistą z Hamburga. I Peter Lilienthal zaangażował Basię właśnie do tej głównej roli. I ten film, to Milczenie poety nawet został ukoronowany pierwszym miejscem. Już nie pamiętam, czy to był Bambi, czy to był Złoty Niedźwiedź w Berlinie. Wiem, bo nas zaprosili i musieliśmy zagrać do tego filmu, nawet w duecie. <laughs> Okej. No, tak to z Basią było. Nie wiem, czy w ogóle wiecie, że Basia ma bardzo dużą przeszłość tutaj w ogóle w Niemczech.
Jej niestety pierwsze spotkanie w Niemczech to było, jak miała 3 latka. Jej dom został zajęty przez Niemców i oni wzięli całą rodzinę, troje dzieci, nawet czworo dzieci. Ona miała wtedy 3 lata, to był 1944 rok. Na wiosnę 1944 roku i wywieźli ich do Niemiec. Jadąc przy okazji koło Oświęcimia, niestety tam chyba już nie było miejsca, <laughs> także przyjechali do Dachau i tam rozdzielili ich na tych, którzy mogą pracować i którzy nie mogą pracować. Opowiadała mi, że miała szczęście, bo jej matka z panieńskiego nazwiska nazywała się, właśnie muszę sobie przypomnieć, w każdym razie takie niemieckie nazwisko miała. Okej. Także myśleli, że ona gdzieś tam ma pochodzenie niemieckie. To ich uratowało. I w tym czasie pojechała, to znaczy zawieźli ich do miejscowości Marktbreit, około Würzburga, i tam jej ojciec pracował, pomagając tym Bauerom w różnych czynnościach. I tam też urodziła się jej następna jej siostra Monika. Po skończeniu wojny oni wrócili do Polski, to znaczy ich wioska już nie istniała, Patrowo, także chyba pojechali, już nie pamiętam gdzie. Okej, w każdym razie przenieśli się z powrotem do Polski i Basia jako młoda dziewczynka dostała się do Skolimowa. Tam trenowało Mazowsze. No i tak się zaczęła jej kariera. Tam ją odkryli filmowcy z Łodzi i tak powstała właśnie Basia Kwiatkowska, jej mit Basi Kwiatkowskiej las później.
Leszku, a jaka była Basia? Jakbyś opisał?
A Basia była wspaniałym człowiekiem. Mówię ci, że gdybym nie umarła, to na pewno bym do dzisiaj z nią był razem. Bardzo się zgadzaliśmy ze sobą. Mieliśmy bardzo fajny czas ze sobą. Byliśmy lojalni w stosunku do siebie. <clears throat> Pilnowaliśmy domu.
No i chyba...
Mieliśmy dwa psy. Kasia się przy nas też wychowywała. No, Kasia oczywiście później wyszła z domu, bo już zaczęła grać w filmach i w teatrze. Także no nic, no, w sensie jej odejście było bardzo o wiele za wczesne i bardzo szokujące dla nas wszystkich.
Z tego co wiem, prowadziliście otwarty dom i byliście bardzo aktywni jako Polacy w Monachium.
Tak.
Przyjmowaliście wielu ludzi, pomagaliście osobom, które tam przyjechały.
No słuchaj, tam się przewinęło masa ludzi. Na przykład Paweł Pawlikowski, jego rodzina, ojciec i matka. Paweł jest przecież jej chrześniakiem, ona jest jego chrzestną matką Pawła Pawlikowskiego. Tam przez nasz dom się przewinął Andrzej Wajda, Jerzy Szczypiorski, Agnieszka Holland, Agnieszka Osiecka, która się bardzo zaprzyjaźniła z Basią. Kto jeszcze był tam taki? A Jerzy Hoffman też był u nas. Jacek Kaczmarski oczywiście, bo ja współpracowałem razem z nim, ja razem współpracowaliśmy z Wolną Europą. On był na tak zwanym etacie, a ja jako wolny strzelec zrobiłem tam około 20 programów jazzowych. I też występowałem z nim w czasie stanu wojennego. Potem Tadeusz Nowakowski z Wolnej Europy, nie wiem, czy znasz to nazwisko, bardzo znasz, tak.
Tak, tak.
Alina Grabowska, Heinz Rühmann nawet nas odwiedził. Nie wiem, czy to dla polskiej publiczności jest jakieś, <laughs> czy znają jeszcze, bo Heinz Rühmann nakręcił film razem z Kasią. Potem oczywiście tam ludzie jak Adam Baruch z Izraela, też wielki nasz przyjaciel, organizator festiwalu Singera w Warszawie, na którym miałem przyjemność grać 3 lata temu. Potem i Urszula Dudzia przeszła przez nasz dom, i Michał Urbaniak, Janusz Stefański, Adzik Sendecki, Marek Grochut nawet był, Grechuta, przepraszam, Marek Grechuta. Oczywiście Zanussi, nawet Petty Lilienthal kiedyś wynajął cały dom, bo robił słuchowisko i przez kilka dni pracował nad tym słuchowiskiem u nas w domu. Tam zapraszał aktorów i nagrywaliśmy u nas w domu.
Ale Leszku, ty w sumie nie tak dawno nagrałeś płytę poświęconą Basi.
Tak. Tak, tak. To znaczy nie, ja ją już dawno nagrałem. To znaczy zaraz po jej śmierci zwołałem muzyków Janusza Stefańskiego i Andrzeja Cudzicha, niestety w międzyczasie też nieżyjących, i nagraliśmy w trio. To było z inicjatywy, ten pomysł podał mi Leopold René Nowak. O nim muszę osobno powiedzieć, bo On naprawdę bardzo po prostu zainspirował mnie zrobić jej piękny pogrzeb i nawet piękny nagrobek, który zrobił Marian Konieczny. Cudowna rzeźba. Także to jest
Wracając do płyty. Więc mówiłeś, że nagrałeś ją wcześniej, ale chyba wydałeś niedawno.
Tak, niedawno. On zainteresował się to właśnie tym nagraniem Fortune. Firma Fortune z Warszawy. No i wydaliśmy ją pod nazwą Miss B. To jest ten utwór, który nawet te nuty napisałem jej na nagrobku. W 77 roku napisałem jej ten utwór. Nazwałem go Miss B, Panna B.
Mam nadzieję, Leszku, że na następnej Emigrze spotkamy się i jeszcze raz wspomnimy Basię. A teraz chciałam Cię zaprosić na trzy filmy, które udało nam się zorganizować.
Tak.
To są dwie etiudy Romana Polańskiego.
Aha, aha.
Jedna Dwaj ludzie z szafą, a druga Gdy spadają...
No znam ją bardzo dobrze, kilka razy widziałem, tak, oczywiście.
Dobrze. A druga Gdy spadają anioły.
Też bardzo dobrze ją z tą babcią toaletową genialnie.
To jest właściwie praca dyplomowa Polańskiego, kiedy oni oczywiście byli ze sobą w wielkiej miłości, a Gdy spadają anioły jest w ogóle pierwszym kolorowym filmem Polańskiego.
Tak. Pewnie.
A na koniec obejrzymy Jowitę Janusza Morgensterna, w którym Basia gra główną rolę.
Aha. Znam ją bardzo dobrze, widziałem 3 razy chyba widziałem ten film. Tak.
Natomiast w Niemczech w przyszłym roku postaramy się zrobić retrospektywę z filmami zagranicznymi. Dziękuję Ci bardzo za naszą rozmowę.
Chciałem ci jeszcze coś tylko pokazać, może zobacz.
Koniecznie.
<clears throat> To jest szopka, którą Basi kupiłem w Krakowie od Krzysztofa Litwina. <clears throat> Początkiem lat 90. mieliśmy zamiar się przeprowadzić do Krakowa i nawet szukaliśmy mieszkania. Niestety Basia odeszła później, no bardzo szybko potem. I to jest właśnie ta szopka, którą ja jej kupiłem. Ja sobie ją zatrzymałem później na stałe dla siebie. Okej, no mam wspomnienia w każdym razie.
No, szopka
Przez ten dom, tak, przez ten,
jest piękna. Za prawie miesiąc będą święta, więc myślę, że trochę ogrzeje Twoje wspomnienia, szczególnie w tym trudnym czasie, kiedy pewno nie będziesz mógł przyjechać do Krakowa.
Nie, chyba nie. Będę po świętach, może jak się uda, bo mam przeważnie po świętach gram w Krakowie w klubie Piec Art przez tydzień. Tak co roku powtarzam taką sesję. Może w tym roku się uda. Zobaczymy. No, chciałem powiedzieć, że no, z Basią spędziłem naprawdę wspaniały czas mojego życia. Piękny okres mojego życia był. Teraz Kasia, jej córka też weszła do filmów, jest bardzo znaną aktorką teraz w Niemczech. Jest bardzo dobry serial Die Chefin, to znaczy szefowa. I niedawno nawet, bo kręciła koło mnie, gdzie ja teraz mieszkam, ten film i spotkaliśmy się. Jesteśmy w bardzo dobrej komitywie razem i wspominamy nasze stare, stare czasy. Znam Kasię od jej 8 roku życia, a teraz no, już ma trochę lat.
Leszku, wszystkiego najlepszego do Monachium i do zobaczenia na następnej Emigrze, kiedy powspominamy Basię z jej zagranicznymi filmami.
Tak, no chciałbym bardzo zrobić taki osobny wieczór w ogóle z koncertem dla niej, bo w tym roku się nie udało przez tą pandemię. No, 5 lat temu to zrobiłem na 20. rocznicę jej śmierci. Tu w Monachium duży koncert zrobiłem i w Krakowie też. Także może mi się to uda. Tak, żeby wspomnieć tą wspaniałą kobietę, wspaniałego człowieka, bym powiedział, przede wszystkim. No. I wszyscy ją lubili. Dużo zrobiliśmy razem też dla Solidarności. Solidarność nawet dała mi medal dziękczynności za to. Myśmy robili koncerty, zbierali paczki, woziliśmy do Polski. Ja zrobiłem festiwal jazzowy Jazz Solidarność, na którym zebrałem kupę pieniędzy i kupiłem aparaturę dla dwóch, dla stowarzyszenia jazzowego, dwie aparatury nawet. Basia przywiozła olbrzymi trak do teatrów w Polsce. Nawet jedno auto takiej firmie, które przewozowej podarowaliśmy. Mieliśmy takiego starego Volkswagena <laughs> transportera i także podarowaliśmy im ten samochód transportowania rzeczy.
Leszku, myślę, że wrócimy do tych tematów na spokojnie, jak już będziemy mogli się spotkać i będziemy długo na ten temat rozmawiać. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Życzę przede wszystkim zdrowotności i odporności i do usłyszenia, do zobaczenia. A teraz zapraszam na filmy z Basią.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Dziękuję nawzajem. No i życzę wam No, żeby wreszcie ta pandemia puściła, żeby było znowu normalnie. Też i politycznie normalnie, i w ogóle, żeby się uspokoiła Polska, żeby znowu było fajno.
Dziękuję, Leszku. Do zobaczenia. Na razie.
Do zobaczenia. Do widzenia.
Cenia.
Pa.
Pa.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję nawzajem.